Tutaj odnieść tą liczbę.
Ja przedłożyłem to dlatego, że nie mamy już ani jednej koncesji, a zgłaszają się przedsiębiorcy, którzy chcieliby uruchomić nową działalność gospodarczą, ale no, chcieliby handlować też alkoholem, więc przedłożyłem na radę, no, żeby nie.
Mamy w tej chwili 22 punkty sprzedaży napojów i 8 punktów sprzedaży napojów alkoholowych do miejsc gastronomicznych.
Tak.
Gastronomicznych.
Mamy propozycję 27 plus 13. Proszę bardzo. Są inne propozycje?
Zainteresowanie jest na te 27 plus no 13, czy to tutaj trzeba tylko zwiększyć, nie wiem, o jedno, no to dwa, czy robimy dużą teraz rezerwę, żeby tego nie zmieniać szybko.
Zaraz.
Trudno mi powiedzieć. Zapytań miałem chyba 2 lub 3.
A to nie wiem.
Więc założyłem taką rezerwę, czy ona jest wskazana większa? No można zrobić większą. Ja zawsze stoję na stanowisku albo, jeśli mogę powiedzieć tak, panie przewodniczący, albo powinno być tak jak w Szwecji czy w krajach skandynawskich rozwiązane sprawa alkoholu, czyli
Są jakieś wnioski?
Godzinę.
jest sklep tylko ze sprzedażą wyrobów monopolowych, koniec, kropka, żadnych innych nie może sprzedawać. Jest 3 sklepy, czy 2, czy 4, określone ustawą czy uchwałą na terenie miasta Kolno. Jest przetarg na koncesje dotyczące tego i jest tylko tyle i tyle sklepów. Albo jeżeli mamy my, ja, uznaniowo przyznawać te koncesje, no to dlaczego ja mam przyznać dla podmiotu X, a nie przyznać go dla podmiotu Y? Jest to pewien rodzaj dyskryminacji, bo wszyscy ci, którzy mają ten alkohol, to znaczy wszyscy ci, którzy nie mają, twierdzą, że większe obroty mają ci, którzy ten alkohol mają. Jeśli tak jest, to jest niesprawiedliwy system, który tak naprawdę jeszcze uzależniony jest od mojego widzimisię, powiedzmy sobie szczerze, brzydko mówiąc, tak? Bo przychodzi do mnie 4 chętnych, ja mam jedną koncesję i na jakiej podstawie ja mam zdecydować, któremu ja z nich przydzielam, tak? Tak naprawdę nie ma takich kryteriów i nie da się określić takich kryteriów, które będą jednoznaczne w tym przypadku, tak? Mogę próbować sugerować w tym, rozumiesz, o co chodzi?
Dobra, rozumiemy.
Więc ja w tym systemie, który jest, to chcę.
Czy są wnioski? Bo będziemy siedzieli do piątej albo do szóstej, jak chcecie. Są inne wnioski?
Ja myślę, że nie ma co ograniczać, jeśli chodzi o to, bo jak ludzie chcą korzystać, to będą korzystać, a nie ma co robić z Kolna miasta policyjnego, ale mam tutaj propozycję, żeby może odnośnie odległości też jakieś poczynić zmiany, bo jeśli ludzie chcą skorzystać z tych, to powiedzieć, atrakcje jakimiś są alkoholem, to jeśli coś jest zabronione, to kusi.
Proszę za godzinę zadzwonić, teraz nie mogę mówić. Wyszynki.
Nie wiem, to taka moja propozycja.
A jakie są w tej chwili według tej obecnej?
No ja myślę, że odległości to mamy bardzo liberalne.
Te same mamy 80 na 40, czy nie zmieniamy tego?
Tak. Tam chyba nie zmieniamy nic nawet. Jeżeli chodzi o odległości, to nie są dalekie. Ja bym nawet być może jeszcze od niektórych obiektów alkohol odsunął, tak mówię uczciwie.
Proszę zadzwonić do gminy, nie mogę teraz mówić.
Natomiast powiedzmy sobie tak, my nie jesteśmy, panie radny, takim miastem, bo do niedawna Łomża, o ile dobrze pamiętam, miała 15 punktów monopolowych, 60-tysięczna Łomża, a my mamy 11 tysięcy niespełna i mamy 21 punktów.
Bo kto złomży, ten w komży, a kto w kolnie, ten golnie.
Ale, no dobrze, ale dlatego ja uważam, że to nie jest tak do końca.
To jest, mamy rozwiązanie.
Natomiast mówię, decyzję poddaję pod rozwagę Rady, bo to Rada jest od tego, żeby taką politykę przyjmować i Rada zadecyduje, czy były takie wnioski, ja takie wnioski przegłosuję.
Łukasz, jaki wniosek? Przegłosujmy wniosek, proszę bardzo.
No jestem za zwiększeniem liczby lokali.
Mamy propozycję 27 i 13. Czy są inne wnioski?
Powiedz Świderski. A, przepraszam. Radny Świderski.
Ja bym chciał zaapelować do radnych, żeby tak rygorystycznie nie podchodzili do tych lokali, jak pokazali w poprzednim głosowaniu, bo nie ma co ludziom zabraniać tych przyjemności i ja będę głosował za i chciałbym, żeby zachęcić do głosowania, żeby tych placówek było coraz więcej. Jeśli ludzie chcą spożywać, to niech spożywają. Nie trzeba im tego ograniczać.
Tak.
Bardzo
Proszę, pan burmistrz.
Ja również chciałbym zaapelować do radnych, żeby przyjmowali uchwały wszystkie, które ja przedłożę. Żeby wszystkie uchwały przedkładali, ale żartuję. Szanowni Państwo, my mamy dużo tych obiektów. Ja zastanawiałem się, czy zwiększać tą liczbę, czy nie zwiększać. Natomiast doszedłem do wniosku, że należy wystąpić do Rady, bo miałem chyba ze 3 przynajmniej podania i 3 takie wypowiedzi przedsiębiorców, którzy byli rozżaleni. I ja rozumiem tę sytuację, bo w moim pojęciu, jeżeli ma być sprzedawany alkohol, który niewątpliwie jest takim elementem, który powoduje również w sklepie sprzedaż innych towarów, tak, To albo powinniśmy, a nie możemy tego zrobić w Polsce, ale powinniśmy dążyć do tego, żeby było na przykład 3 czy 4 sklepy, które sprzedają tylko i wyłącznie towary akcyzowe, tak? I nie wolno nic sprzedawać. Takie rozwiązania są w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej były, są w Szwecji. I one się w pewnym sensie sprawdzają, bo sklep może być czynny całą dobę, są dni w niektórych stanach, w których jest zamknięty lub otwarty, ale to nie jest istotne. Ważne jest, że ten sklep jest tylko i wyłącznie z towarami, które mają akcyzję, czyli alkohol, papierosy, nie można tam sprzedawać nawet Pepsi-Coli czy soków, tak? I to jest sklep, na którego koncesję staje się do przetargu, tak? I licytuje się. Czyli jest równy dostęp dla handlowców, dla obywateli do nabycia koncesji na handel artykułami akcyzowymi. W przypadku, kiedy my mamy ograniczoną liczbę punktów, ale jest ich 20, to tak naprawdę to, kto otrzyma ten lokal, jeżeli spełnia warunki, mówię o odległościach od szkół, uzależnione jest od decyzji burmistrza. Tak? I to jest bardzo ciężka decyzja, bo jakby ją nie podjąć, jeżeli jest ograniczona liczba punktów, to będzie bardzo dużo kontrowersji, bardzo dużo oskarżeń, dlaczego ten, a nie ja. Więc jeżeli nie możemy stworzyć systemu takiego, to gdyby to ode mnie zależało, to ja pozwoliłbym dzisiaj na sprzedaż wyrobów akcyzowych w każdym sklepie spożywczym, tak? No bo tu chodzi o tych ludzi, którzy otwierają nowe sklepy spożywcze i mówią, że oni pozbawieni są możliwości konkurencji na rynku ze względu, że tamten sklep ma alkohol, a ten nie ma. Jak Państwo do tego podejdziecie, to jest Wasza sprawa. Jeżeli chodzi o ilość koncesji, przepraszam, jest ich naprawdę dużo, bo na 11-tysięczne miasto 21 punktów ze sprzedażą alkoholu to dużo. Ale czy będzie różnica, jak ich będzie 26? To myślę, że chyba nie jest to jakiś element, który spowoduje wzrost lub zmniejszenie ilości spożycia alkoholu w naszym mieście.
Wyrazili na ten temat, wobec powyższego tutaj chyba kontrowersji nie powinno być. Konwersji odczytam projekt uchwały. Uchwała nr 25 o handlu alkoholu z wyjątkiem piwa przeznaczonych do spożycia poza miejscem sprzedaży, jak i w miejscu sprzedaży oraz zasad ich konstytuowania. Na podstawie artykułu 12 ust. 1 i 2 ustawy z dnia 26 października 1982 roku O wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, Dziennik Ustaw nr 2012, pozycja 1356. Rada Miasta Kolno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dla terenu miasta Kolno 27 punktów sprzedaży napojów zawierających powyżej 4,5% alkoholu z wyjątkiem piwa przeznaczonych do spożycia poza miejscem sprzedaży i 13 punktów sprzedaży napojów alkoholowych przeznaczonych do spożycia w miejscu sprzedaży. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Punkty sprzedaży napojów alkoholowych oraz punkty sprzedaży i podawania napojów alkoholowych mogą być usytuowane w odległości nie mniejszej niż 80 metrów od obiektów kultu religijnego, 40 metrów od szkół i innych placówek oświatowo-wychowawczych, instytucji kultury, szpitali i dworców autobusowych. Punkt drugi. Pomiaru odległości dokonuje się w najbliższej okolicy od wejścia głównego punktu sprzedaży oraz punktu sprzedaży i podawania napojów alkoholowych najkrótszym ciągiem pieszym zgodnie z zasadami ruchu drogowego do wejścia głównego obiektu wymienionych w ustępie 1 punkt 1.2. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Kolna. Tracą moc uchwały. Słuchajcie, ja tylko przeczytam numery uchwał.